Przez Polskę przetacza się dyskusja o obronie cywilnej. Dlaczego to nie działa, dlaczego przyszła powódź i się nie sprawdziła, że ją sobie zbudujemy. No ale skąd się to bierze? No, zwróćmy uwagę, że ludzie są chętni słuchać ekspertów, ale ekspertów nikt nie dopuszcza. Zobaczmy, że wiele loż ekspertów zdominowali byli żołnierze wysoką, wysokiej rangą, którzy po prostu będąc w armii mogli zmienić ten stan rzeczy, a tego nie robili. Więc pełniąc nowe funkcje na pewno tego nie zrobią. A po co jest obrona cywilna? Obrona cywilna jest po to, żeby wszystkie osoby, które były zatrudniane w różnych firmach Skarbu Państwa, w samorządach, oczywiście pociotki polityków, oni przejdą do obrony cywilnej, bo przejście do obrony cywilnej gwarantuje im, że unikną powszechnego poboru do wojska i nie trafią na front. No czas zacząć rozumieć, po co mówi się o obronie cywilnej, ale niewiele w tej kwestii się robi.